Trener Andrzej Sitkowski, znamy się od, o Jezu, całe życie przede wszystkim chyba. Znam je od pierwszego roku życia, bo zna moich rodziców. Jestem wychowankiem Świeckiej Wdy, więc naszą grupę wiekową trener Andrzej miał od wieku 8 lat bodajże do samego juniora starszego, czyli do samego końca. No i tak to się zaczęło, nasza przygoda z trenerem Andrzejem.
Jakim trenerem był Andrzej?
Charyzmatycznym, specyficznym, przede wszystkim z wielką pasją do przekazania futbolu całego, całej, jakby to nazwać, nie historii lub no, całej pasji do futbolu, żeby przekazać nam, żebyśmy to dalej, za przeproszeniem, ciągnęli i bawili się tym sportem, tym wszystkim, co miał do przekazania.
Jego pasja do sportu zaczęła się no właściwie od najmłodszych lat, ponieważ pochodzimy z rodziny takiej z tradycjami piłkarskimi. Brat mojego taty grał w piłkę tutaj, mój kuzyn, mój starszy brat Krzysztof i również Andrzej. Natomiast ja od dziecka chodziłam z tatą na mecze drużyny seniorskiej w Wdy Świecie. Potem chodziłam razem, że tak powiem, z Andrzejem na treningi piłkarskie, tylko że ja chodziłam trenować tenis, a on tutaj piłkę nożną. Pamiętam jego wyjazdy z drużynami na obozy sportowe, wówczas również wyjazd do ówczesnych Niemiec, czyli do NRD, skąd przywoził słodycze, obdarowywał nas. Pamiętam też te brudne torby z tym brudnym sprzętem piłkarskim w domu. Pamiętam, jak to między rodzeństwem bywa kłótnie i gdzie w wyniku tych kłótni czasami ze złości chowałam mu ten sprzęt, wtedy on się spóźniał na trening, wtedy ja się cieszyłam. Oczywiście jestem od niego dużo młodsza, więc też nie zdawałam sobie sprawy z pewnych konsekwencji, ale wspominam to do dzisiaj.
Poszukiwaliśmy trenera dla bardzo zdolnego rocznika 91 wspólnie z 92 rocznikiem, gdzie trenerem był Zbyszek Juszczak. Wiedzieliśmy, że ze względów zawodowych musi przerwać pracę trenera i szukaliśmy dobrego, przede wszystkim doświadczonego trenera, wiedząc, że ten rocznik jest bardzo perspektywiczny. Udało się przekonać Andrzeja, wiedzieliśmy dobrze, że prowadził już bardzo dobre roczniki. Były to roczniki 8-4, 8-5, gdzie wielu zawodników Grało na boiskach seniorskich, wielu zawodników trafiło również do pierwszego zespołu Wdy. No i tak rozpoczęła się współpraca po przerwie również Andrzeja znowu z jego klubem Wda.
No, wspominam trenera jako bardzo wymagającego, szczególnie w pamięć się dają biegi do Deczna, gdzie trener swoją pamiętną taksówką Oplem Omegą jechał za nami z szybą odsłoniętą i poganiał nas, także późniejsze jeszcze ćwiczenia w Decznie. Powroty były bardzo ciężkie, no ale później na boisku była widać efekty, bo jednak byliśmy tutaj w pierwszej lidze wojewódzkiej i dobre wyniki osiągaliśmy. Także no, jako trenera wspominam bardzo dobrze i uważam, że był bardzo wymagający, ale również i atmosfera była zawsze fajna w szatni.
Wspieraliśmy go poprzez chodzenie po prostu na mecze i kibicowanie jego zawodnikom. Pamiętam wielu chłopaków z tej drużyny, no dzisiaj to są już 40-letni mężczyźni, można powiedzieć. Pamiętam te sukcesy, do dzisiaj też ci właściwie jego wychowankowie kłaniają nam się na ulicy. Natomiast my z mężem nadal jesteśmy wiernymi kibicami w Świecie. Mamy swoje koszulki z barwami klubowymi, ze swoimi imionami, chodzimy tutaj na mecze. No po prostu no ta piłka i to, co tutaj się dzieje, to dzięki właśnie mojemu bratu, dzięki tym wspomnieniom tutaj, które byliśmy wiele lat tutaj na tym stadionie też, że tak powiem, spędziliśmy poprzez kibicowanie. A piłka nożna dla mojego brata była bardzo ważna w jego życiu, włożył w nią wiele serca, wiele poświęceń. Żył tą piłką, żył tymi chłopakami. Wiem, jak ważni dla niego byli wszyscy chłopacy. Zawsze wszystkim pomagał, ale też cieszył się, kiedy, pamiętam, kiedyś przyszedł i opowiadał, że któryś z jego chłopaków napisał w szkole wypracowanie na jego temat, był bardzo dumny. Pamiętam też, jak trenował, czy też jak po prostu odbywały się mecze i kiedy Jako wiadomo trener no, musiał podejmować pewne decyzje, no, czasami krzyczał na nich, że tak powiem. Zawsze do niego mówiłam, mówię, przestań krzyczeć na tych chłopaków, on ty mi siostra nie mów, jak ja mam ich trenować, więc takie wspomnienia no, zawsze gdzieś są. A propos kultywowania tradycji rodzinnych, to nawet wnukowie mojego brata Andrzeja też teraz są tutaj, że tak powiem, wychowankami klubu, jak również drugiego brata. Też wiem, że najmłodszy wnuk zaczął treningi. Także ta piłka po prostu tutaj w Świeciu, w tym klubie. A ja jako może kibic tego klubu i no, mieszkanka Świecia chciałam podkreślić, jak ważne znaczenie ma chyba praca całego tutaj klubu na rzecz tej piłki nożnej, bo bardzo mi się podoba, jak młodzież chodzi w strojach klubowych, z torbami klubowymi, z logo WDY, bo myślę, że po prostu utożsamiają się z tym klubem, a to też jak gdyby pokazuje, jak ważny w życiu takiej młodzieży w obecnych czasach jest sport, nie tylko gra na komputerze, czy też <laughs> siedzenie w komórce. Myślę, że to też kształtuje później jakieś postawy w życiu dorosłym, pracę w zespole, wspomnienia, no i też wpływa po prostu na zdrowie tej dzisiejszej młodzieży.
Wydaje mi się, że ludzi z pasją przede wszystkim, którzy chcą pracować z dziećmi i chcą jakąś więź zawieść, to jest no, bardzo trudne. Wiem to sam po sobie, bo obecnie staram się też być jeden z trenerów, iść w ślady trenera Andrzeja, więc staram się zrobić tą licencję. I wydaje mi się, że dużo rzeczy, które wyniosłem z własnego życia, z własnych treningów, które trener Andrzej wykonywał, przełożę to na pewno do siebie i tą całą pasję, i tę charyzmę, i przede wszystkim poczucie, że ktoś ma chęć prowadzenia zespołu i miłość do tej piłki, do tych wszystkich ludzi.
No jak najbardziej. Dzisiaj się o takich cechach mówi miękkie kompetencje, czyli bardzo dobre relacje z zawodnikami, które są bardzo często kluczowe, nawet na najwyższym poziomie. Na pewno Andrzej doskonale w tym obszarze się czuł, doskonale to realizował. Był tak naprawdę drugim ojcem dla wielu chłopaków. Wszyscy zawodnicy wiedzieli, że zawsze mogą do niego przyjść z każdym problemem i na pewno Andrzej starał się w tych problemach bardzo pomóc. Angażował się w ich życie pozaboiskowe, wiedział, jak sobie radzą w szkole, potrafił tym bardzo dobrze zarządzać. Jako organizator był na pewno wyjątkową osobą. Zawsze się angażował, W każdym okienku wolnym od szkoły, czy podczas ferii zimowych, czy podczas ferii letnich, nawet jak w tych czasach te finanse nie były na najwyższym poziomie i było ciężko, żeby zorganizować tym chłopakom jakikolwiek wyjazd, Andrzej zawsze starał się swoimi siłami zorganizować im formę dochodzeniową, co na pewno przekładało się później na bardzo dobry rozwój chłopaków i bardzo dobre wyniki tych zespołów. A więc no na pewno tylko możemy wszyscy podkreślić, wiemy, że miał wpływ na wielu fajnych chłopaków, którzy dzisiaj na pewno go bardzo dobrze wspominają. A co najważniejsze, co widzimy na każdym kroku, ci chłopacy dalej utrzymują bardzo dobrą więź, dalej utrzymują nie tylko koleżeńskie, ale też przyjacielskie relacje. I myślę, że w dużej mierze dzięki Andrzejowi na pewno te relacje są na takim poziomie i chłopacy na pewno to bardzo mile wspominają, bo kiedy mam okazję, to na pewno zawsze wypowiadają się tylko w superlatywach o swoim byłym trenerze.
Z moimi chłopakami z drużyny, że tak powiem, mam kontakt do dzisiaj. Związało to nas na całe życie i nie ma takiej sytuacji, gdybym nie zadzwonił, nie potrzebował pomocy. Na 100% wiem, obojętnie kogo zadzwonię, wiem, że tą pomoc otrzymam, więc to jest takie fajne i takie fajne wprowadzenie do życia i te przyjaźnie są na całe życie.
Tego nauczył trener Sitkowski, bo z tego co wiem, on też nigdy nikomu nie odmawiał pomocy.
Nie, nie, no tak, trener nas tego nauczył, tak, trener nas tego nauczył i być otwartym dla każdego i pomagać wszystkim, przede wszystkim pomagać sobie, to jest drużyna, piłka nożna jest sportem drużynowym, więc jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, tak jak on zawsze mówił, jak jeden mąż, jak jeden mąż, to jest jego powiedzenie, więc no tak, zgadzam się z tym, że piłka jest bardzo ważnym elementem przygotowującym do życia i jak najwięcej sportu w życiu dzieci, w życiu czy to chłopaków, czy dziewczyn jest jak najbardziej wskazana.
No, trener Andrzej Sitkowski dał się we znaki na pewno jako drugi doktor tutaj w Świeciu. Załatwiał wszystkim zawodnikom rezonanse, wizyty wcześniejsze u ortopedy. Zawsze mogliśmy na niego liczyć, jeździliśmy z nim, jeżeli sami nie mogliśmy się dostać. Tutaj jego jakby charyzma i poczucie takiej właśnie jakiejś własnej wartości, to, że my byliśmy na pierwszym miejscu, pozwoliło nam zawsze czuć się dobrze, że w zespole, obojętnie jaki to zawodnik był, zawsze mógł się zgłosić do trenera. No i przeważnie wszystko załatwił i nigdy nie było z tym akurat problemu.
On się wszystkimi opiekował, wszystkich dbał, jak komuś coś się stało, zaraz szukał jakiejś pomocy, nie tylko czy wśród lekarzy, jakiś, czy, no wtedy to może tak o sponsorach nie było mowy, no ale jakiejkolwiek innej pomocy, no ktoś się znał na tym, ktoś mógł coś tam załatwić, zorganizować jakiś wyjazd, przejazd. Jeżeli któremuś zawodnikowi coś się stało na treningu czy na meczu, jechał z nim na pogotowie. No bardzo dużo, bardzo dużo im pomagał i jak gdyby uważam, że w szkole, jak ktoś miał jakieś problemy w szkole, czasami ich pilnował, pamiętam, jak poszli na dyskotekę, to potrafił ich z tej dyskoteki wygnać, <laughs> bo na drugi dzień był mecz. Bardzo, bardzo się angażował.
Jak właśnie miałem problem z kolanem i przyjechałem do szpitala z trenerem Sitkowskim, wśród tam tłumu ludzi czekającego do ortopedy, trener wszedł bocznym wejściem, po chwili patrzę, byłem w szoku, od razu mogę wejść z trenerem, USG zrobione na miejscu, diagnoza postawiona, a nam terminy wiadomo w szpitalu jakie były, także no to mnie zszokowało. No wiadomo, też pozytywne odczucia zawsze miałem z trenerem, bo mieliśmy gdzieś tam charaktery troszeczkę podobne do siebie, że byliśmy zawzięci, także zawsze się z taką osobą dogadywałem. No i uważam, wspominam to bardzo dobrze.
Czasami to były krzyki, krzyki z boku i miał swoich parę powiedzeń, nie palić na wszystkie gary, czy jak jeden mąż, czy wymieniał nazwisko i dogował nie moto, powiedzmy za przeproszeniem, ale to było motywujące się, więc to jest jedna z historii. Druga, przed ważnymi meczami, jak już byliśmy tacy troszkę starsi, jeździł po klubach za nami. <laughs> To też było bardzo, bardzo w miarę śmieszne, więc musieliśmy się czasami też ukrywać. Jak gdzieś trener zajechał, to już no, byliśmy, za przeproszeniem, spaleni i już no, nie mogliśmy grać, więc jakieś tam kary były dla nas. No ale to było takie właśnie też śmieszne, że bardzo był zaangażowany w mecze, żył tymi meczami. Może my w tym punkcie, powiedzmy, nie myśleliśmy tak bardzo o tych meczach jak trener Andrzej. Lecz mówię, z biegiem czasu teraz widzę, jakie wielkie zaangażowanie i serce wkładał w to wszystko, więc fajnie, fajnie się to wspomina. Szkoda, że go nie ma, bo na pewno jeszcze by był tutaj Działaczem aktywnym to na 100%, ja to wiem, bo był cały czas, on żył tym futbolem. No i to brakuje takich osób właśnie z pasją i przede wszystkim z tym sercem, z oddaniem siebie, bo to jest bardzo no, czasochłonne też bym powiedział. No ale jak ktoś żyje piłką nożną, żyje drużyną, więc to jest jego życie. Ja to widzę sam po sobie, więc ja bym cały czas żyję tą piłką i wokół piłki. Wokół piłki żyjemy cały czas.
Oj, zdecydowanie, <laughs> zdecydowanie na każdym meczu. Zresztą nieraz nawet słyszę z tyłu jakieś rozmowy, wspominają go, może nie wszyscy tam wiedzą, że jestem jego siostrą, ale słyszę nawet z tyłu, jak podczas meczu, o, pamiętasz, jak Andrzej coś tam zrobił, a pamiętasz, jak coś tam. Także myślę, że jest tutaj zawsze wśród nas.